Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym materiale TMK do zgarnięcia łapa, subik, komentarzyk i bierzecie udział. My na casehug.com się znajdujemy, mordki moje. I co, jeżeli wbijecie ten plusik, kodzik SOUL, 4 PLN on wam daje 20% bonusu do wpłaty, zajebista opcja. Przed każdą wpłatą warto go zastosować, bo znowu daje bonusy, a robiąc doładowania z moim kodem za każdym razem, gdy minimalną kwotę macie szansę na te wszystkie przedmioty. Więc no jest grubo, aczkolwiek no niektóre doładowania też grube, ale tutaj też są fajne przedmioty. Więc powodzonka życzę, na stronie można wbijać poziom, otwierać free case'y, które mordeczki na danym poziomie odblokowujecie i co 24 godziny daną skrzynkę możecie otwierać. I tak ze wszystkimi skrzyniami, ja sobie je otwieram zazwyczaj po odcinkach. Nieraz otworzymy sobie na odcinku te lepsiejsze, że tak powiem. No i co? Nie no, te lepsze oczywiście, te lepsze, wiem, że tak się nie mówi, proszę państwa. <laughs> Ale co tutaj dalej, co tutaj dalej dzisiaj? Nie wiem, nie wiem, aczkolwiek się domyślam. Dużo jest tych właśnie nowych skrzyneczek, niektórych. Wszystkie już mają zmienione wyglądy, dosłownie wszystkie. Okej, no bo jak widzimy właśnie Nitro, skrzyneczki, Pompa Teamu czy Gigabuły nie miały tych nowych wyglądów i są nowe, więc no dzisiaj chyba wypadałoby te nowe skrzyneczki Nitra przetestować, tak mi się wydaje. Nowe skrzyneczki Nitra by się tutaj przydało przetestować, więc kurczę, V3 dosyć droga, no jedną bym chciał otworzyć, aczkolwiek no może być ciężko. Zacznijmy może od niej. Zacznijmy może od niej, a później się będziemy martwić. Jest procentówka, to jest bardzo procentowa skrzyneczka, aczkolwiek... Dobra. To by było lepiej, to... Ej, to dało. Ej, to dało. Nie dużo, ale dało. A co mieliśmy blisko Fire Serpenta, no on by był dużo lepszym dropem. Dajmy jeszcze jedną. Teraz już wiem, że może tak być i kurwa. I kurwa właśnie, blisko tutaj piękna, blisko tutaj był face, chyba ten, nie? No, to jest ten. No i obok Onitaiji, Onitaiji mogłaby być lepszym dropem, aczkolwiek też niekoniecznie.
No mogła być lepszym, na pewno by była lepszym niż to, co nam tutaj siadło. Dobra, ja to sprzedam i wrócimy do tych skrzyneczek. Ale tych V1 i tych V2, no. No kurczę, pierwsza zarzuciła, no druga niestety, niestety, no tego mogliśmy się spodziewać, aczkolwiek mogło rzucić pięknie, mogło, niedużo brakowało, dobra. V1, V1, mamy tutaj dwie koski, wiadomo, bardzo mały procent szans, więc dobra, sprzedajmy to. Ile taki? A daj. Stój! No stój, no i na chuj lecisz dalej, no. No niedobrze, no jakby tutaj siadło, byłoby ok, byłoby ok. Tutaj to w ogóle... Ajajaj, no dobra, przejdźmy do kolejnej tej nitra. Gigabuła jest. Jest nitro V2. A daj ich 5. No te jokerki dzisiaj, no średnio, tam Royal przeleciał, widzimy. Dobra, sprzedajmy to może. Ile tutaj ta będzie kosztowała? Uuu, to tańsza, to tańsza. Okej. I farmy tutaj, lecimy, lecimy, farmimy tutaj. Spróbujemy tą kosę tutaj zdobyć. Przeleciał Royal, ale jest kolejny. A w Royalu? A w Royalu? A w Royalu? No mogło być lepiej, nie jest źle, naprawdę jest dobrze, nie? Tylko się zawiodłem właśnie, mówię, tak czekałem na tą koskę, czekałem na tą koskę. Dobra, możemy to sprzedać i tutaj już mamy plusik. Dajmy tako. I proszę Państwa, możemy to skończyć chujowato, możemy to skończyć chujowato. Uwaga. Okej. No okej, piękne otwarcie. Piękne otwarcie. No to już nie jest takie piękne. Jeszcze jedno możemy otworzyć tutaj w Jokerku. Ach, kurczę, no kurczę, kurczę, no mogło być inaczej, mogło to być inaczej, no mamy jedne shadowki. I tak to zostawmy. Szybszy odcineczek troszkę. Czy szybszy, czy aż tak szybszy, to nie wiem. Dajcie znać, co sądzicie o skrzyniach Nitra. Trzymajcie do zoba. Elo!